Dzień dobry, dzień dobry z Piły. Jak zwykle przed meczem Paweł Nawrocki. Paweł, zanim porozmawiamy o dzisiejszym meczu, mam dla Ciebie mały quiz. Ja nie wiem, czy jesteś gotowy. E, rozegraliśmy dziewięć spotkań. Punktów mamy dwadzieścia, dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa.
E, odświeżyłem sobie tabelę sprzed roku. Po dziewięciu kolejkach e, sezonu poprzedniego. Ile mieliśmy punktów?
jedenaście.
Bardzo dobrze. To teraz nie pamiętasz, a w tamtym roku pamiętasz. Czyli mamy dwa razy więcej punktów niż mieliśmy w tamtym roku. E, jesteś zadowolony z tego?
No tak, no witam wszystkich bardzo serdecznie. No tak, no bo widzę, jak się rozwija zespół, klub i, i to mnie interesuje. No, widać progres gołym okiem i to cieszy.
Paweł, dzisiaj mamy mecz, drugi mecz tryptyku pod tytułem Mecze u siebie, które musimy wygrać. Wydaje mi się, że to jest ten najtrudniejszy odcinek, czyli Korona Stróżewo. Spodziewamy się trudnego meczu?
No tak, no bo yy, to też mówiłem zawodnikom w szatni, że jakby w takich meczach wygrywa się yy, ligi, bo generalnie jak wygramy, to, to mecz z Wartą Międzychód nie będzie miał żadnego znaczenia. Właśnie w takich meczach jak Korona Stróżewo, jak Kłos Budzyń, yy, jak Dyskobolia, yy, tutaj leżą punkty, trzeba regularnie punktować i wtedy nie trzeba się martwić o, o mecze z czołówką.
Wydaje mi się, że to będzie taki mecz, że Korona Stróżewo zagra niską obroną, będzie wyprowadzała kontrataki. Czy ty zawsze jesteś dobrze przygotowany? Możesz mieć więcej wiedzy ode mnie. Jak uważasz, że jak to będzie wyglądało?
No tak, no system Korony Stróżewo to jeden cztery cztery dwa, tak starają się, starają się cały czas grać, ale nie jest drużyna, która koniecznie musi się bronić, bo oni nie mają nic do stracenia, są, że tak powiem, w takiej strefie niczyjej, nic im nie grozi. Takim drużynom gra się najlepiej, a przeciwko takim drużynom gra się najtrudniej.
No tak, bo to jest trochę taki mecz z gatunku, że my nie za wiele możemy zyskać, a bardzo dużo możemy stracić, prawda? Bo to taki mecz, że troszkę mecz pułapka, że wszyscy oczekują, że go wygramy, a wcale łatwo nie będzie.
Nie, no Korona Stróżewo też jest dobrze, dobrze prowadzonym zespołem, dobrze zorganizowanym, mają świetnego trenera i trzeba ich szanować, a szacunkiem będzie po prostu wyjście, wybieganie, wygranie tego meczu.
Myślę, że tak jak już graliśmy dwa mecze w poprzednim sezonie z Koronie, z Koroną Stróżewo, myślę, że to się wiele nie zmieniło, że to jest taki zespół, że trzeba być maksymalnie skoncentrowanym, bo jeden jakiś błąd przy wyprowadzeniu piłki się można zostać złapanym na wykroku i po prostu boleśnie zostać ukaranym. Zgadzasz się?
Od pierwszej do ostatniej minuty zgadzam się w stu procentach. Od pierwszej do ostatniej minuty trzeba być skoncentrowanym, ponieważ mają zawodników, którzy fajnie grają w fazach przejściowych, mają zawodników technicznych, mają zawodników, którzy świetnie biją w stałe fragmenty gry. Także w zasadzie, w zasadzie niezły zespół. Jak na taką miejscowość małą, jaką jest Stróżewo, myślę, że, że są groźni.
W nocy było bardzo zimno, teraz wyszło słoneczko i pojawiło się dużo rosy na e, murawie. Mamy w naturalny sposób zroszoną murawkę, pomoże?
Oczywiście, no ja się cieszę, bo ja uwielbiałem grać na takiej e, płycie, fajna klepka, fajne pojedynki jeden na jeden, można na pewno przeprowadzać e, lepiej niż na, niż na suchym boisku.
No i oczekujemy dobrego meczu. Wszyscy tutaj po to przychodzimy. Ja też chciałbym zobaczyć dobre widowisko, e, zakończone kilkoma golami, najlepiej dla K P Piła i tyle.
Dziękuję, Paweł.
Dziękuję.
A teraz nasz drugi rozmówca, czyli Piotrek Przygocki. Piotrek, musimy zacząć od pytania, bo kibice jak gdzieś spotykam, pytają, co się dzieje z Piotrkiem Przygockim? Dlaczego Piotrek Przygocki yy, nie gra od początku meczu?
Czemu nie gram od początku meczu? Po pierwszym meczu w B-klasie tak mi się to spodobało, że postanowiłem zostać trochę na dłużej, a tak już na poważnie to sprawy zawodowe tutaj są głównym czynnikiem, przez który nie mogę wystąpić.
Tak, możemy powiedzieć, że, że po prostu masz szkolenia poza piłą, nie macie w tygodniu, nie do końca możesz trenować. I... Ale z tego, co słyszałem, temat już zakończony.
Na ten moment zakończony, chociaż jak różnie to bywa, trzeba się wszystkiego spodziewać.
Tak, czyli co, będziesz generałem niedługo?
<laughs> Nie, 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 nic z tych rzeczy na ten moment.
Piotrek, jak rozmawialiśmy po meczu z Iskrą Szydłowo, powiedziałeś, że nie lubisz takich meczów, w których grasz przeciwko swoim kolegom. No dzisiaj też trochę taka sytuacja, że w Koronie Stróżewo jest parę osób mieszkających w Pile czy w okolicach Piły. Tutaj masz podobne podejście, czy tych gości nie znasz?
Nie, no znam bardzo dużo osób. Z dużą częścią też spotykałem się w innych klubach, razem dzieliliśmy szatnię i, i każdy wie o sobie bardzo dużo. No tak jak potwierdzam to, tak jak mówiłem po meczu z Iskrą Szydłowo, że nie lubię takich meczów i, i dzisiaj jest podobnie.
Jakiego meczu się, Piotrek, spodziewamy?
Jakiego meczu się spodziewamy? Ostatnia kolejka pokazała, że pierwsza szóstka punktuje, punktuje bardzo dobrze. Każdy z pierwszej szóstki wygrał swoje mecze, więc trochę, może nie presji, ale trochę tam tego oddechu czuć, więc spodziewam się ciężkiego meczu, ciężkiej przeprawy, aczkolwiek myślę, jestem o to spokojny, że wywieziemy trzy punkty.
Mówiłeś, że pierwsza szóstka punktuje i to jest właśnie taki mecz, który tym bardziej warto wygrać, ponieważ pozostałe drużyny z miejsc tam dwa, od dwa w niżej grają po prostu między sobą i wygrana dzisiaj może spowodować, że ktoś tam potraci punkty, gdzieś tam tego oddechu będzie trochę więcej.
Tak, to jest właśnie ta kolejka, dzięki której możemy odskoczyć, no a też nie zapominajmy, że my też mamy z tymi drużynami mecze i, i to się będzie rozwiązywać w późniejszym czasie, aczkolwiek dobrze, że jest właśnie taka kolejka, że my jesteśmy na pierwszym meczu, gramy z drużyną spoza top sześć, aczkolwiek też trzeba uważać i, i tyle, ale jest to spokojnie.
Jak rozmawiałem z trenerem Pawłem Nawrockim, to taką tezę wykułem, że Korona Stróżewo to jest bardzo taka drużyna, gdzie trzeba być bardzo mocno skoncentrowanym. Bo to jest taka drużyna, która uwielbia wykorzystać błąd przy wyprowadzeniu piłki, skontrować, strzelić brameczkę, później się lekko zamurować, no i są wtedy problemy.
To chyba w tej lidze, tak jak większość zespołów, które gra, gra z liderem, czy z, z zespołem, który jest wyżej w tabeli, najważniejsze dla nich to strzelić bramkę, a potem przemęczyć się do dziewięćdziesiątej minuty i mówić, no i jakoś to będzie, albo utrzymamy, albo strzelimy jeszcze jedną, albo po prostu przegramy ten mecz.
Czy możemy się spodziewać, że zobaczymy cię dzisiaj na boisku?
Tego nie powiem. Mam nadzieję.
Okej, dziękuję, Piotrek.
Dzięki wielkie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na e, skrócie spotkania z dwunastego października. Lider tabeli podejmuje e, Koronę Stróżewo, zespół z środka tabeli. E, liczymy na wielkie emocje.
Pomylił się teraz Kamil Kosiński, rusza Szymon Strużyński, będzie zagranie do Kacpra Zielińskiego, ten ma możliwość zagrania do Adriana Pietrowskiego, ale kończy, kończy tą akcję Kacper indywidualnie. Trzecia minuta, powrót do numeru dziewiętnaście, pokazuje Kacper, że to jest dobry znak i strzela pierwszą bramkę od trzech meczów bez gola w barwach K P Piła. Jest rzut wolny, Rafał Grunkowski i Kacper Zieliński, ale to ten drugi strzela i drugi gol. Siódma minuta i mamy już dwa do zera. Kacper Zieliński z drugim golem. Tak jak wspomniałem, trzy mecze bez bramki, teraz zmiana numeru i dwie bramki w siedem minut. Trochę szczęścia, ale Kacper też dobrze przymierzył. Piłka odbija się od muru, dwa do zera. Jest rzut wolny, tutaj miał szansę Kacper Ryczek, ale nie mija piłka całe pole karne. E, teraz Kacper Zieliński, jeszcze jedno uderzenie, broni Kacper Chojnacki. Dobra piłka od Korony na lewą stronę, Kamil Kosiński teraz trochę w innej roli, wrzutka w pole karne, e, próbował tam Adam Urbański, ale nad bramką. Teraz bardzo złe zagranie Norberta Trzebnego, Adrian Pietrowski nad bramką, była szansa na trzy do zera. Jest Daniel Kryś, czy będzie strzelał? Jest strzał, ale Kamil Czapla na posterunku. Jeszcze raz Korona próbuje w polu karnym, ponownie Daniel Kryś, ale Kamil Czapla broni. Rzutka Kamil Kosiński, e, odpychany tam przez Radka Guździa, był jeden z zawodników. Jeszcze zagranie w pole karne, jeszcze raz próbuje Norbert Trzebny, teraz wrzutka w pole karne, jest Mateusz Ćwiek, strzał, wrzutka, ale Kamil Czapla broni. Daniel Kryś, no wydaje się, że tam nie było rzutu karnego, ale sędzia odgwizduje zupełnie co innego. Jest wskazanie na jedenastkę, sporo dodał od siebie zawodnik Korony, no i wykorzystuje rzut karny Kamil Kosiński. No widzieliśmy powtórkę, raczej tam kontaktu nie było. Natomiast Kamil Kosiński wykorzystuje rzut karny i mamy dwa do jednego. Jeszcze w pierwszej połowie wrzutka Adrian Pietrowski, taka stojąca piłka, próbował Adrian Mikołajczak. Jest rzut wolny, uderzał Patryk Polak, ale broni Kamil Czapla. Szymon Strużyński do prawej nogi, wrzutka w pole karne, był Adrian Pietrowski, jeszcze dobitka, ale nic z tego nie będzie. Teraz świetnie odwrócił się z piłką Kacper Zieliński, Miłosz Kowalski, uderzenie, ale obok bramki.
Jest Mateusz Ćwiek, dobrze do prawej strony. Czy to będzie strzał? Nie, jednak wrzutka i Oliver Kin kończy tą akcję. Zawodnik Korony Stróżewo i mamy dwa do dwóch, sześćdziesiąta siódma minuta. I niestety dla K P ten mecz wymyka się spod kontroli po tak świetnym, tak genialnym początku. Teraz dobre zagranie, pomylił się obrońca i Szymon Strużyński i gol, i gol, osiemdziesiąta minuta, znowu K P na prowadzeniu, znowu przybliża się ten zespół do trzech punktów. Szymon Strużyński kapitalnie akcję skończył, mamy trzy do dwóch. Teraz Dominik Kluk wychodzi, Kacper Chojnacki odpychany, Dominik Kluk. No i tu też widzimy powtórkę, że raczej sędzia w tym wypadku powinien podyktować jedenastkę albo przynajmniej faul na skraju pola karnego. Jest Gracjan Lechowicz, szukał tam swoich kolegów, ale się nie udało. Dominik Kluk, jest odbita piłka, jeszcze Piotr Przygocki, ale będzie rzut rożny. Widzimy Zbigniew Barańczyk do prawej nogi będzie szukał czy Gracjana Lechowicza, czy kogoś jeszcze w polu karnym. Gracjan Lechowicz, czy, czy znajdzie się tu ktoś do pomocy? Miłosz Kowalski, uderzenie, gol! cztery do dwóch i wynik zamknięty. Miłosz Kowalski kończy ten mecz z bramką cztery dwa i to K P Piła wygrywa to spotkanie i dopisuje kolejne trzy punkty do tabeli piątej ligi pierwszej grupy Wielkopolski. Tak się kończy to spotkanie cztery do dwóch.